O, Jezus, jest, są dziewczyny! Ja cię kręcę!
Co tam u ciebie? Bo u mnie nie jest kolorowo.
Jak myślicie? Jak stawiacie? Ile? Ile U S D? tysiąc dolarów, trzy K dolarów, dwa tysiące dolarów. Powiem tak, mniej niż Franek za normalnego streama. Czyli tyle. tysiąc sześćset dolarów.
Co tam panowie tak bzyczą? Proszę? Huta?
A Venezia.
A, no, You're, you're, you're from Italia,
Venezia, in Italia. Butta. Tira.
A. <laughs> Pozdro.
A che, a che ora suona?
A że grają na flecie?
A che ora? A, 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 A,
Która godzina? Which hour is? It is uh, five P M.
Ah, ok. Alle, alle sei.
Aha.
Dove? Where is it?
A kiedy, kiedy to
Position, la position.
siedemnasta dwadzieścia? Co? Nie, nie, ciężko mi się powiedzieć.
Eh, no.
So, sorry.
Dove, dove no. Quello che suona?
Pozdro, pozdro. No, a! czterdzieści cztery minuty.
Fra quattro minuti.
Aha, tak, tak. Every, every, every hour. From there.
From, ah,
from there, yeah, from, the, from that... Uh, You're welcome.
Thank you.
<laughs> Okej, już wiem, o co chodzi. Chodziło o to, kiedy na trąbce zagrają. A nie zrozumiałem na początku.
jedenaście przysiadów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Niżej nie zrobię, na pewno nie. Siedem. O Jezu, już jest ciężko. Osiem, dziewięć, o Jezu, o! Dziesięć i jedenaście. Żaba srająca. Żaba srająca. Dobra. Dawaj, Szali, dawaj.
Dobra. <laughs> Nie, nie wierzę. Kurwa, nie wierzę, kurwa, no.
Jak ty tak podrywasz te wszystkie dziewczyny? Słuchaj, trzeba nie mieć do nich szacunku żadnego, tylko po prostu brać i... Nie no, tak żartuję, żartuję, ale tak naprawdę to po prostu musisz pamiętać, że one też są ludźmi, no. Że kobiety to nie są jakieś anioły, tylko po prostu zwykły człowiek, co sraje i chce mu się r***ać, no.
Co trzeba zrobić, żeby być takim gołtem jak ja?
Dwie ten minuty i dają pauzę.
Dobrze, niech waste'uje.
Nie wiem. Zapuść wąsa, r***j k***y, pij Jegera. Pół!
To ja, to byłem ja. Dobra, idę do domu. Idę na kotleta, idę na kotleta, widzowie. Dobra, taki rozgrzewkowy I R L jest spoko. Tak mi się wydaje, i chuj, już ja już po mnie jadą, nie?
Ty patrz! Ej, poczekaj, bo, czekaj, bo tu pa, mandat daje. Mandat, kurwa, daje. Szybko, szybko, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Przepraszam? O, dzięki. Mało miejsca tu. Szybko, bo mandat, mandat, szybko. Wiem, sp***ałem właśnie, tylko żeby mandatu nie było. Kurwa, ale idealnie, że ten ziomek obok mnie ją.
Ale się wylosowało. O nie. O nie.
Uff, Ale fart, ale fart.
Udało się.
Long mi podszedł.
<laughs> Dałby takie trzy hedziki siadły, kurwa.
Wiecie co? To jest dla mnie chore. Ja na przykład grałam w Geo- GeoGuessera e, bez współpracy, bo grałam po prostu, bo było fajne. A teraz kurwa, jak nikt nie ma współpracy, to nikt w to nie gra. No to i jak ufać tym streamerom? Jak ufać streamerom? Wszyscy tylko na hajs lecą z tych streamerów. To jest... Ta, tacy są. Tacy są ci streamerzy.
Nauczyłem się czarować ostatnio.
Jak?
Hmm. Pokazać ci?
Mhm.
Zacznij liczyć do dziesięciu.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Harry Potter, pragnę cię. Cześć, to ja znowu. Jak tam? Kiedy ten Harry... Ty jest cały czas wystał Harry'ego Pottera? Nic się nie zmieniło. Góra niedostępna dalej. Góra dalej niedostępna. Dalej Marta Linkiewicz tam się kopci z tymi Afroamerykanami.
Ja nie wiem, o co chodzi.
No w autobusie, nie słyszałeś o tym? Z tym się, nie, z tym się, no, a tamtemu ciągnąłem. No. Kojarzysz autobus. Pozdro.
I co, Saju, jak się z nami gra?
Spoko, muszę się tylko przyzwyczaić do waszego stylu.
Bo my mamy styl pierwsze pierwsze.
Styl bandycki tak zwany.
Styl, styl bandycki, kurwa. To nie ma, jak wiesz, że Izak. Saju, Saju, dam ci fleszyka, czekaj. Tylko tu jest pełna p***a, kurwa, i tyle.
Panowie, teraz pod B.
Teraz tutaj idziemy. To jest, kurwa, wiesz, pierwszy pierwszy człowieku.
Kurwa, muszę, muszę to wysłać Izakowi tego shota.
Co się stało? Jak się kurwa zalewa kuchnia? Co się stało? Kurwa mać, co tu się stało?
Nie wiem!
Z czego to się leje?
Nie wiem, pomocy.
Czego tu jest tyle wody? Ja ale dzwoń po hydraulika, kurwa! Z czego to się kurwa leje?
Nie wiem, ale jakaś rura się może zatkała. Po prostu, o, ten odpływ się chyba zapchał, może jakimś jedzeniem, resztkami jedzenia.
Jaki odpływ?
No kurwa, o ten tutaj, to jest takie...
Nie, tu się nie leje.
No tu się leje, dotknij sobie, no.
Dziewczyno, ja miałem
Na bank się <clears throat> zatkała.
Ależ...
Odpływ.
Czekaj. Zobacz, się leje.
Tak,
Stąd! Jezus Maria, leje się.
No czekaj.
No weź, bo kurwa zalejemy kogoś, no.
A czego to się kurwa, od czego to jest wąż w ogóle, ty?
Nawet nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Czekaj, kurwa, odejdź mi tu. Młoda, kurwa, bo to muszę sprawdzić. Ja nie mam pojęcia o tym, ale zobaczmy, kurwa. Mam plan na to, nie puszczaj wody.
Nie, poczekaj, miednicę przyniosę, żeby nie wylało tego.
Ale tego to jest, kurwa, jakiś wężyk, kurwa, to co ja mam z tym wężykiem zrobić? Znalazłem rozwiązanie. Nie można puszczać wody po prostu i nie będzie się lało.
Nie, na bank się zatkał odpływ jakimiś resztkami jedzenia, mówię ci. Bo ja tam...
Ale to, ale co to jest, kurwa, w ogóle za jakiś gulczas?
No jakaś bateria...
Dobra, dzwoń po hydraulika, bo to ja tego nie ogarnę.
No...
No ja nie wiem, co to jest nawet. Jest jakiś wężyk, kurwa, z jakimś, kurwa, gównem na czymś. Skąd ja mam wiedzieć, co to jest? Dziewczyno, ja nigdy, kurwa, w kranach, w kranach nie pracowałem. Czekaj, czekaj, czekaj. Ej, zawołałaś mnie, to mi się nie wpychaj tam!
Bo ty nic nie ogarniasz.
No nie, no ty oga, a to, to, to powiedz mi, co to jest.
Zaraz się czatu G P T zapytam.
Rób zdjęcie czatowi G P T i pytaj się go, co to jest. Ja dole, ty. No i zalałaś chatę, gratulacje. Trzeba kupić nowe mieszkanie, to już trzeba wyrzucić. <laughs> O, super. Teraz to żeś zrobiła.
Baron jeszcze na polu miał, czy biedny.
Brawo. Super. Chata do wyjebania. Półtorej bani poszło. Żeś narobiła teraz. A już nie leci! A nie leci. To chyba wężyk jakiś pękł.
Czekaj, gdzie jest?
Ale co to kurwa jest, ty?
Czy na bank się zapchał od odpływ, no. Jakimiś resztkami jedzenia, no.
Ale to nie jest odpływ. Co ty w ogóle gadasz? To kurwa, że to jest odpływ masz tu po lewej, te rurki P C V to jest odpływ.
No ale to pewnie po prostu jakiś... No tak, ale to jest, ale to jest pod, podłączone wszystko pewnie jakoś i wszystko przecieka ta rurka.
No nie.
No a co to by było innego?
No to nie jest to.
A zakład, że to to...
Odpływ jest po lewej. Tu masz odpływ, gdzie, gdzie śmieci spływają i to le-, leci w dół rurą. To nie, to, to, tu by nic nie przepłynęło przez to, że to jest chudziutka żyłka. Tu rurki P C, rurki, rurki P C V to jest.
I, ale to jest po prostu połączone.
To jest odpływ.
Aha, czyli to są zmywarki.
No, mówiłem ci. Nie od zmywarki, to jest od... Yy, ma, prawd-, jest napisane, prawdopodobnie zasilasz do zmywarki. Zasilasz do zmywarki nie może to być, bo to płynie z, płynie z, jak puszczasz...
No. A woda skąd się bierze w zmywarce?
A.
No właśnie.
Ale woda nie bierze się ze zmywarki, że odkręcasz kran, żeby była woda, woda w zmywarce. Tylko wo-, wo-, zmywarka sobie sama za-, pobiera wodę. A nie, że odkręcasz kran i ci leje się woda do tego.
Zdjęcie lub później połączenie uszkodzenie.
Ale czego to pękło?
Co zrobić? Natychmiast odłącz prąd od tego gniazdka. No ale jeszcze to przecież może być podłączone. Przecież nas popali prąd zaraz.
Co ty, ej, Agata, weź ty k***a, trochę tak...
Patrz! No powiedz, że to jest podłączone. Puszczaj na...
Ale to a my w ogóle nawet to nie jest mokre. Co ty gadasz w ogóle? Zobacz, gdzie woda leci. Weź przestań panikować, bo serio, mnie takie coś w***, jak tak ludzie k***a, panikują, to takie gówno.
To bardzo niebezpieczne.
Serio, weź się otrząśnij, bo taką kurwa panika się, że mnie takie coś irytuje.
Odłącz wodę od tego, odłącz ten, to od prądu.
Czekaj, bo patrz, teraz się na przykład nie leje, teraz dopiero, tutaj jest coś.
Leje, No to widzę, ale widzisz, że to jest połączone kurwa i kapie ci na ten kontakt, zaraz nas prąd popieści.
Nie kapie nic na kontakt, widzisz, gdzie jest kontakt, a gdzie jest, gdzie jest wężyk?
Ale ty jesteś tak, tak, a widzisz, skąd ta rura pochodzi?
Ja pier... Nie, dobra. Weź, yy, zadzwoń sobie po hydraulika, bo ty mnie tylko...
Prądu.
Tylko mnie tu wkur...
Odłącz to od prądu.
Masz. Zadzwoń po hydraulika, bo ja no, nie mogę cię po prostu słuchać. Proszę bardzo. Dzięki. Idę do roboty. Panikuję, tak, prąd cię zabije, kopnie cię, wszystko, tak, no. Kontakt, chłopie, czterdzieści metrów od niej, ona gada, że ją prąd zabije. Nie mogę, nie, no nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Halo?
Halo, ty, ja mam takie pytanie do Kijka.
No.
No.
Gdzie ty, kurwa, jesteś, gdzie ty chodzisz do szkoły? Bo ty nie powinieneś być w szkole?
Powinienem być. Chodzę w chmurze.
W chmurze?
Chmura. Ej, a mogę...
To wyjdź do domu i idź do, do szkoły.
Ej, a mogę zlikować twój numer? pięć trzy pięć zero pięć zero pięć pięć pięć.
O.
Dobra, masz przejebane kijki, cię odradzam to zrobić.
Oficjalnie chyba
O, jaka bułeczka, skarbie, no. Ale wolę te twoje. Są lepsiejsze.
Dobra.
Mmm. Mhm. Bułeczka oficjalnie.
W ogóle wchłanialność tego jest podobno dziesięć procent tylko, czajcie? dziesięć procent. To mi coś nie pasuje, że to nie działa. No ale zobaczymy. Uwaga, Docha testosteron.
Robert, jak mi urosną tu włosy takie wielkie, to przysięgam, że kopnę cię tak, że nie będziesz miał czym r***ać. Kurwa, Robert! Robert!
Docha teraz będzie miała ten...
Przestań!
Androgenowa Docha. O! Kto kogo bije? Nagrało się? Wyślijcie szoty do Rewo. Widzieliście, jak mnie kopnęła? O, i teraz masz przesrane, koleżanko.
Widzowie, myślę, Neex, Hades, to jest tak, to jest Neex, a to jest Hades, nie? Uważam, że Neex w G dwa, kurwa, naprawdę dałby radę, nie?
Ciężko jest zrobić kamper z nim niż Brusik. S s dobra, oficjalne kurwa stanowisko kamperowe. Ostateczne. Ja, Slaypers i Delord nie chcemy robić nic obecnie z Bruce'em. Ja uważam, że robienie czegokolwiek z Bruce'em te kończy się obecnie aferą, więc tego nie chcemy. Więc kampery są po prostu kurwa odwołane, bo jakbyśmy pojechali znowu na kampery bez Bruce'a, to też by była kurwa afera. Zobaczymy przynajmniej obecnie. Zobaczymy, jak się sprawy pokojowo-dramowe rozwiną przez następny miesiąc, czy tam półtorej miesiąca. Jeśli będzie spokój, to można po prostu zrobić kampery za te właśnie półtorej, dwa miesiące i można wtedy albo zmieniać skład, albo coś, cokolwiek. Zobaczymy. Po prostu kurwa zobaczymy. I tyle.
Jestem młody, niegłupi, obrotny i zdolny, czego mam niby żałować? Stoję przed lustrem, trzymam głowę do góry, myślę, zrobiłeś to, chłopak. Nie chcę za to nikogo już dłużyć, przepraszać, że jestem dowodem, że można. Wiem, że świeci nam wszystkim słońce na niebie, wierzę, że może się ogrzać. <laughs>